Ale od której strony? Od, od strony tego całego spawnu, czy od strony yy, rogu?
Jest! Obsypałem go!
Siema, no już jesteśmy! Znaczy nie to, że już jesteśmy, tylko po prostu yy, nagrywamy The Walls. Co nie, Gami?
Tak.
I yy, rozwalamy brzozę.
Tak, jak naj...
Która jest brzozowa.
Dobra, przestań.
I mówię dziwnie.
Przestań.
Nie.
Tak.
Ja dzisiaj tyle razy grałem w The Wallsa, że po prostu... Po prostu jestem taki słaby w walce. Wiesz jaki?
Jaki?
Przecież ja tak gram sobie, gram yy, z Olką kropka p l, ale ona już nie chce grać, ale tak, yy, znaczy ona nagrywać, ale tak to gra, to gram sobie z nią tak, mam, mam wszystko diaksowe, łopatę, ma, bo przez, przez przypadek zrobiłem diaksowy miecz, yy, diaksowy kilof, żelazną zbroję i tak sobie idę na, normal, na normalnego żelaznego, który y, jest odwrócony. I ja biję go, biję, yy, po jakichś pięciu sekundach on się odwraca i mnie bije i mnie zabił.
Hmm.
Dobra, to yy, bernimy ten, yy, mm, crafting.
Dobra. Ja... To już widzę, że ty masz crafting, to.
Nie wiem, czy czasem nie płynie. A wiesz, gdzie jest tu jaskinia, bo ja wiem.
To fajnie.
A...
Lubię tę mapę.
Już? Zrobiłeś sobie?
Jeszcze nie.
Rób, szybko.
Nie.
Zrobiłeś?
Mm-mm. Nie lubię.
No kurczę.
Nie lubię robić.
To chodź. Tu cię zebrałeś.
A, ale nie mam kilofa.
Chodź. Chodź!
Nie mam kilofa.
No masz!
A no? <laughs> Nie, żartuję, wiem.
Najpierw y, kamień.
Ach, no tak, kamień. Ten feralny kamień.
Y, weź postaw ten.
A ty, ja mam crafting.
No tak. To, to postaw go.
Już go postawiłem.
Nie mogę tego kliknąć. Nie.
Wiem. Taki był plan.
Tak szczerze to ty nie wiedziałeś, co nie?
<laughs> Wiem. Ale to co? Ej, wziąłeś mój... Dawaj mi. Da...
Co?
Dawaj mi mój kilof.
A masz.
Hm, mój bezczelny kilof. Był w twoich łapach. O, dużo żelaza tutaj jest. Lubię tą mapę.
No, ta, ta mapa właśnie... Mm, w tej mapie jest plus, że jest bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo dużo żelaza.
To git.
Dobra, e, ile masz żelaza, tak szczerze?
Yy, tak szczerze? To pie, yy, sześć...
No.
Czekaj, niech no policzę. Siedem.
Ja mam osiem.
Ale tutaj jeszcze jest. Ej, to moje.
No.
To ty to kopałeś, czy jakiś inny gość?
Nie, to ja.
Zawsze to, co robimy, to zbieramy żelazo, to jest najważniejsze.
No bo żelazo chyba jest najważniejsze w Walls, nie?
Ile masz?
Ja? Y, osiemnaście.
Ja mam dziewięć. Jeszcze trochę węgla, bo węgiel też jest dość ważny, ale nie...
Ja właśnie węgiel zbieram.
Dla mnie węgiel jest najważniejszy, szczerze. Bo to ja.
Mam dwadzieścia trzy.
Ja mam dziewięć.
O, ktoś zginął, ja... <gasps> Ktoś miał enchant!
Co enchant?
Ktoś miał enchant i się zabił jakoś i złapałem enchant. A, i mam sześć butelek z expem.
Bo tutaj jest ten, jak to się mówi? Bo tutaj...
I będziemy mieli dobre rzeczy, ale...
No bo tutaj jest...
Ja mam czterdzieści dwa żelaza, a ty?
dziesięć. Bo tutaj jest ten, enchant gdzieś ukryty. Ja oglądałam u tego kiedyś. U Deltiego na kanale.
No chodź gdzieś, pójdziemy i już piece możemy robić.
O, ja nie... A masz wystarczająco tego?
Ej! Mam, mam czterdzieści dwa, a jak ty masz dziesięć, to wystarczy, bo pięćdziesiąt dwa na dwa sety.
Dobra. To gdzie jesteś? O, tutaj, dobra, to lecimy. Tutaj w pierwszej lepszej kopalni nawet nie musieliśmy się wkopywać.
Gdzie? To gdzie ten? Gdzie ty jesteś?
Tutaj się wko- na do górę, nad tobą.
A, okej.
Ja jestem takim mega parkurowcem i chcę powiedzieć o pro moich problemach z internetem, ale wolę nie mówić.
Jest? Gdzie postawiamy piecyki?
Nie wiem, postaw gdzieś.
No ale jak nam ktoś zabierze?
Oj, już ty się, kurczę, nie ufasz innym ludziom.
Ja się zawsze boję, że ktoś tam zabierze.
Naprawdę nie znoszę tego w tobie, że nie ufasz innym graczom, którzy są w twojej własnej drużynie. Nie stawiaj enchantu na razie.
No, en- enchantu nie, na razie.
Chyba że ktoś grzecznie przyjdzie poprosić, to mu postawimy, żeby sobie ten... Ej, no mi też coś mogę rzucić. Mogłeś powiedzieć, stań tu koło mnie.
Nie złapałeś? Nie złapałeś?
No bo kurczę, mogłeś powiedzieć, stań tu koło mnie.
No to stałeś koło mnie chyba.
Ale nie aż tak. Bym w ciebie tak wszedł, tak, o.
Ale, ale jak naprawdę ktoś tam zabierze, to będzie na ciebie.
Oj. Oj tak, o nie, ktoś nam zabierze.
Ale naprawdę będzie na ciebie jak coś.
Oj tam kurczę, ile to zrobić piec? Tam weź.
Ale nie, bo jak y, żelazo mu ukradną.
My jesteśmy w green.
No.
To jeszcze dwie osoby oprócz nas są. Blue jest naj... W blue jest najwięcej osób.
No co myślisz, że nam nie ukradną?
Oj, nie wiem.
Dobra, to robić czy w końcu nie?
Oj, rób, nie ma czasu.
Mam cztery piece, dobra, wystarczy. Gdzie kłaść?
Tutaj kładź, akurat będzie na cztery.
I wiesz co ja zrobię?
Co?
Zalepię to, żeby nie było.
Kurczę, tak.
No nie?
Wsadzaj też węgiel.
Węgiel?
Nie, ja tam już powsadzałem. Ty do tych drugich wsadzaj.
No, wsadziłem do tego, co ty wsadziłeś.
Ja ci mówiłem, a ty mnie nie słuchasz.
Ale, ale naprawdę, jak ktoś przyjdzie i nam zabierze... Ja patrzę... Nie, ty patrz, czy ktoś idzie, ja zbieram żelazo. Okej?
Tutaj jesteśmy! Tutaj chodź!
Okay? Oj, weź! Ej, no i weź to! Bo ja naprawdę się boję. Bo jak ktoś to będzie do ciebie, bo ty im każesz tu przyjść.
Nie lękaj się, nie lękaj się.
<laughs> Tak! Nie lękaj się, nie lękaj.
Przestań się śmiać.
To ty się przestań śmiać.
Nie. Ej, zrobiłeś już miecze?
Yy, nie, ale robię sobie klatę.
Ty mendo.
A sobie czapkę. Ha, ha, ha.
Ty mendo. Naprawdę. Nie.
Masz. Ej.
To w takim razie sobie zrobię napierśnik, a ci zrobię buty. Taki będę. A może byśmy tak najpierw miecze zrobili, co?
Nie, co to?
No właśnie też.
Po co komu miecz?
Miecze są najważniejsze. Dobra, już mam miecze, ty nie rób mieczy.
Dla mnie?
Mam dla ciebie też.
Ktoś wychodzi, ja biorę całe żelazo.
No kurczę, ty. Pesymisto. Tylko czas przez ciebie marnujemy. Nie ufasz innym ludziom.
No wiem.
Składaj żelazo.
Nie, bo ktoś nam zabierze.
No to kurczę, nie, może kurczę, wiesz co? Yy, jak to? Może, je, może w ogóle go nie przepalajmy, bo będzie zbyt duże ryzyko.
No tak, to będzie najlepszy pomysł.
Ej, nie, nie, nie.
Co?
Dawaj mi buty, bo ty masz więcej rzeczy.
Co?
Dawaj mi buty.
Ja, da, dobra, miałem ci tę czapkę.
Ty jesteś czapka.
Ale to nieładnie wygląda, jak ja chodzę bez butów.
<laughs> Pójdziesz boso.
Pójdę boso.
Dobra, przestań.
Pójdę boso.
Już ci mówiłem coś o tym śpiewaniu przy ludziach.
Widzę, to nie są ludzie.
<gasps> Non-sub.
Co?
Nic. Co?
A, ktoś idzie zabierać żelazo!
Boże.
Masz buty. Teraz zbieramy dla mnie na napierśnik.
Co? Ja nie mam butów, a nie mam, mam.
Nie, nie masz butów.
Mam sześć.
Sześć, ale nie przepalonego?
Pingwin dwa, idź!
Ej, rzuć mi to żelazo szybko.
Nie, bo on ukradł.
Już nie ukradnie, rzucaj. A jeszcze nie przepalone.
Patrz, idzie!
<laughs>
Ha, ha, ha! <laughs> Patrz, ja z nim robię. Boże! Patrz, patrz! Gami, patrz!
Nie mam czasu, robię coś pożytecznego w przeciwieństwie do ciebie.
Jak się z nim bawię.
Kabano, zabawa z innymi ludźmi.
On górą idzie. No nie! No nie, kurczę, on nam zabierze rzeczy.
Dobra, to wyciągnę, żebyś nie płakał w nocy.
Ja się i tak z nim bawię.
<laughs> Robię sobie napierśnik.
A y, mi, y, ja mam sześć żelaza, daj mi spodnie. Znaczy daj mi jedno żelazo.
To, to ty mi, to ty mi rzuć, ja mam dużo.
Co? Okej?
Rzucaj.
Masz. Ja chcę coś przypalić, bo już parę, parę mam czwarty level.
Oprócz tego zostało ten. Ej, gościu tu przyszedł!
Co mogę przypalić?
Gościu tu przyszedł!
No właśnie!
O.
To pingwin dwa!
Może to niemiecki pingwin? <gasps> To Polak! No pingwin normalnie na...
Skąd wiesz?
Nie, pingwin. Tak.
Ej, masz spodnie dla mnie?
Mam.
To, a jak on złapie?
No i nie wiem, ale jeszcze jedne spodnie muszą być.
To daj, chodź tutaj, ej!
Człowieku, weź te ten miecz.
Daj! Daj! <laughs> Skacz. No daj, chodź tu i mi daj. No kurde!
Wbiegaj tu szybko.
Nie, dobra, no już polazł. Dobra, daj.
I wrzucaj szybko do przepalania.
Co mam wy bo już prawie ma czwarty level!
Jesz jeszcze tylko trzech brakuje, żeby ten.
Ale ja, ja już nie mam żelaza.
A ja mam, dobra.
No. Ale ja wyciągam, okej? Bo ja chcę wbić następny level. Pingwin idzie!
Oj, przestań.
Ale patrz, on nam zabierze.
Pingwin nam zabie... No, co ty robisz?
Wyciągnąłem żelazo.
Rzuć, rzucę nam żelazo.
Tak?
<laughs> Nie.
No, to chyba dobrze, nie?
Nie. O.
Skraftuj szybko, a mu rzuć... My, mu...
Masz cztery! Ej, no ale weź to... Ej! Co ty mu zrobiłeś?
No w zamian, że nam dał, nie?
No ale ja chcę, żeby coś się przypaliło, żeby wyciągnąć miecz czwarty level! Włóż coś byle co! Jedno żelazo!
Nie mamy żelaza.
No, no jaki ty? Czekaj, kładę ten enchant! O ile on nie zabierze!
Nie, nie traktuj go tak już, co?
Tak? To postawić?
No.
Żeby sharpness jeden.
Ja mam ostrość jeden.
Ja też mam ostrość jeden, to sharpness!
Wiem, ale nie lubię używać już angielskich jego słów. O, mam żelazo. Dwa.
Ochrona jeden! Ochrona przed pociskami to już trochę gorzej.
Ja już nie mam. Dobra, lecimy. Się przygotować.
Chodź. Tak. A ty ile miałeś leveli?
Dwa. Miałem tylko drugi, drugi level, więc...
No to wy, ja postawię jeszcze sobie klatę!
Ale ja już nie mam, bo ja za dwa levele zenchantowałem.
Idziemy y, da, bić się pod jaksy, czy nie?
Nie, może. Ale, ale weźmy sobie sojusz z, ale weźmy sobie sojusz z pengwinem.
Nie, może nie, bo i tak nie mamy żelaznego. Dobra. Pokazuje nam sojusz, czyli mamy z nim sojusz.
Tylko że ma słabe itemy.
Dać mu, mu coś?
A co?
Da, patrz, dam mu, żeby był lepszy.
Ale on nam dał te ciastka, głupio mu oddawać.
Ale jedną mu oddałem, a mamy pięć. Ty mu dałeś rybę?
No.
A, spoko.
Mam cztery jeszcze.
Ale teraz tym razem wyrobiliśmy się przed czasem, nie?
No i to ostro, pierwszy raz. Tylko co robimy?
A ja za odcinkami ciągle się wyrabiam przed czasem.
Może jakoś się przygotujemy do tej bitwy.
Popatrz, tu, tu jest ten, na jedzenie.
Poszukajmy może jakichś skrzynek tutaj.
W tym domku jest skrzynia. Ale pewnie obrobiona, no tak.
Ej, postaw crafting. No.
Ja? Ale nie mogę wyjść.
Dobra, to ja sobie zrobię nowy i tak.
Ściany opadły!
To tylko szybko chlebek.
Gamia, jak ktoś na nas idzie? Się boję.
Nie lękaj się. <laughs> Dobra, nieważne. Ktoś idzie!
Nie.
Ale prowadzi nas do najbliższego złego gracza.
Gdzie?
Czajmy się tam.
Ym, no.
China, China.
Teraz mi pokazuje, że tam jest.
Tam chyba ktoś się czai.
Tam.
Widzisz nick?
Tak, widzę.
Idziemy?
Idziemy. Dawaj, bo ty tylko jedna osoba.
Chyba jest... Nie, czekaj.
O, tu jest, widzisz?
Gdzie? Gdzie ty jesteś?
O tu.
Widzisz mnie?
Tu, ej. A gdzie ty? O, tam jest!
Ale gdzie ty jesteś? O.
Chodź, tu! Na tą stronę! Penguin! Jest! O, ale dobrze.
Co, co wypadło?
Nie wiem, ale mam killa. <laughs>
Cieślak.
Ale dziewięć chlebków, podzielę się z tobą.
Nie, ja mam jeszcze dwa i cztery ryby, to zostaw sobie.
Ale na razie jak na początek dobrze nam idzie.
No.
Czerwonych jeszcze dwóch zostało.
A czyj to był? Tak, to do...
Był czerwony. Idziemy tam, i, idziemy tam, gdzie pokazuję?
No. Teraz jest nasz najwięcej. Jeszcze gdzieś jest jeden nasz.
Chodź, ej!
Tylko że ich tam nie było dużo. Tam jest! Tam!
Gdzie? Ano? Jak sobie miecz ma? A! Ten zginął! Pingwin! Bijemy się z nim?
No chyba.
Ale on ma lawę! Sam się podpalił!
Zginę!
A ja, ja go rozwaliłem!
Dobra!
Tylko bo on miał zenchantowane itemy!
Muszę zjeść. Miałem pół serduszka znowu. No na razie na nikogo nie idziemy, muszę się zregenerować.
Tak?
I co, i co on miał?
A! To mnie podpalił!
Uciekamy! Bo ja...
A, w dół wody! Nie mów, że przegrałeś.
Nie.
A gdzie jesteś? A. Ej, no przegrałem! Ktoś mi od tyłu zaszedł.
To źle, ja mam mało życia.
Dobra, to ty sobie radź. Ja już zakończę odcinek, a ty jeszcze graj, okej?
Okej.
U mnie. Ja się żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę i cześć!
Dobra, to ja to dalej kontynuuję.
Okej, to dobrze ci idzie?
To musi mi się życie zrespić. O, założę sobie ten zenchantowany napierśnik.
Za tą górą e, lawową czai się jeden czerwony.
O, znalazłem jakiegoś typa całego żelaznego.
Co?
Znalazłem typa całego żelaznego.
Bijesz się z nim?
Nie, ale to jest mój.
A, no to z nim chodź. Nie?
Walą z tej waty. Co?
Gami? Mam takie fajne lub głupie pytanie. Chociaż bardziej pewnie głupie.
Widzę tego typa.
A ile masz czasu jeszcze?
Co czasu?
Tak w ogóle, że, mo- że na komputer.
Nie wiem, nieważne.
To może byśmy zagrali drugą rundkę The Wallsa.
The Wallsa, drugą rundkę.
No ale fajnie by było.
Mam, mam diaksowy miecz. Tylko nie wiem jak... No, tylko nie wiem...
Tak? Przetratowany?
Yy, nie, zwykły.
Ale dobrze ci idzie. Powiem, mówię, nie są typy?
A widzisz mnie?
Nie, ale widzę gościa. Widzisz tą górę, co zalana jest lawą?
Wiem, właśnie wiem, że on tam jest, tylko nie wiem, jak się tam dostać.
Za nią jest, po prostu za nią. On ma, on ma żelazne wszystko, tylko nie ma żelaznych butów chyba i hełmu. Więc jest słaby. Z tego co widzę, to nie ma butów.
Wiem, został jeszcze tylko jeden blue i jeden red. A gdzie on jest?
Tak, tamten nie ma butów. Za tą górą.
Tylko z której strony? A to do... A to jaki?
Yy, czerwony. A nie, teraz się wbiłem yy, koło tej, yy, tej góry yy, lawy na takie... Yy, na takie róż, różowe gówno.
A no widzę go.
Wiesz?
No.
Tak?
Tylko nie wiem, jak się tam do niego dostać.
Ja też się, ja, ja też nie wiem. Gabi głosuje na ciebie. Wiesz?
No.
Ej.
Nie mam łuku żadnego. Nie mam łuku żadnego.
Co? Nie? To trochę słabo. Co nie?
No jak on mnie stąd zrzuci.
I on na tej swojej wieżyczce ma piecyk i crafting tylko, więc...
Szkoda, że tu nie da się tak latać i spektować, co nie?
No.
Ej. To było chociaż spoko.
Wi- widzi...
Szkoda, że zginąłem, sorry. Gami.
Słyszę cię.
Gami!
Nic się nie stało, mam zanik F P S-ów.
Sorry, że zginąłem.
Mało.
A ile masz? A w którym ty miejscu jesteś, bo cię nie widzę?
Koło tego gościa. Przytnę na chwilę nagrywanie. O, i już jest normalnie, dobra.
Ale gdzie, ale gdzie ty jesteś, Gami? Co?
Obok tego gościa.
Ale y, jak, na dole? Tak? Ale od której strony? Od, od strony tego całego spawnu, czy od strony y, rogu?
Jest! Obsypałem go!
Jak?
Wbiłem tam mu tak na, na koksa, tak szybko dobudow...
Ty jesteś na jego wieżyczce?
No.
Ja, ja cię widzę.
O, to drugi dobry. Został już tylko...
Wiesz, co możesz powiedzieć? Ile masz kili?
Yy, nie wiem, chyba pierwszy to jest mój.
Bo wiesz, że musisz zabić tylko jednego?
Wiem, już został tylko ten red, a nas jest dwóch.
To szukacie go? Yy, za tym idźcie, za kompasem.
Boję się trochę stąd <laughs> zejść.
Za kompasem idźcie.
Ej, stoję na... Tutaj się mogę wk- wkopywać w dół?
Nie. To znaczy, yy, gdzie się możesz wkopywać, to ja nie wiem, bo aż tak dobrze tego nie widzę, ale tak to...
A gdzie?
Ten.
Co on mnie próbuje podkopać?
Yy, yy, idź w stronę kompasu. Okej?
Wiem.
Lepiej, żebyś nie zginął, chyba że taty ma wszystkie diaks rzeczy. Tak w to wątpię, nie?
No. Ale tamtego nawet w miarę nieźle pokonałem. Trochę się musiałem zastanowić. Gdzie jest tamten? Tamten gość... Nie widzisz tego drugiego gościa.
Nie, a idziesz, idziecie za stroną kompasu? Co?
No ja idę.
I co, widzisz go? Bo to jeden czerwony został, wiesz?
Wiem.
Widzę go!
Gdzie?
Jest konstru... Tam... A nie, nie widzę go.
<laughs>
Ale naprawdę sorry, bo...
Dobra.
Chociaż wydawało mi się, że widziałem nick, ale... Potem nagle zniknął, więc nie wiem. Czy to w końcu był nick?
Znowu zanik F P S-ów, trochę... Coś dzisiaj go mam.
Wiesz, gdzie już, już nie jest ten gościu, czy jeszcze nie?
Widzę, że ten się wkop... No, co z tymi F P S-ami teraz jest?
Ktoś kopie.
<gasps> Widzę go!
Jak jest? Na jakiejś wieżyczce jest?
Tak.
Ja, jakiej tej z kobla?
Nie, po, pod ziemią jest.
Chyba to wygracie, a nie, nie chyba, tylko chyba na pewno, nie?
Zobaczymy.
A ty wy, wygrałeś już chyba w The Walls, nie?
No już kiedyś. Jest, wygraliśmy! Tym akcentem chyba trzeba zakończyć ten odcinek. Siemanko.
Cześć!